Siemka, to jest zelkowadama, jesteśmy dzisiaj na Deathrunie na Mine, na HiveMC i jest ze mną.
Kjuubi!
Tak, to już jest drugie podejście, bo <laughs> miałyśmy pecha na początku.
To nie moja wina, że jestem słaba w parkurze.
<laughs> Ty wolisz uprzykrzać ludziom życie, niż yy, ganiać po parkierach.
Tak. Tak, dokładnie. Bo ja tak staję i mówię człowiekowi weź spłoń, no to on płonie, co nie?
Tak, ma ten magic. O, Interstellar, tak? Dobrze myślę? Nie, Alien Fas...
Kurwa!
Ja kaleczę angielski, sorry, zdałam maturę na trzydzieści procent, nie czepia się, od razu mówię.
Przepraszam. Ale ja fascynuję.
Dobra. Może teraz będzie lepiej. <laughs>
Patrz, patrz kto tu jest, patrz kto wlazł.
O nie! Nie!
Zapierońska.
No nie. No, no po prostu kurna, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Gdzie on jest?
Tu łazi.
Szkoda, szkoda, że mnie tam nie ma, to bym się do niego wzięła, może by nie przeszedł. Patrz, Polak!
Kojarzę go chyba z live'ów od Huntera.
Ten.
Tak, bo już mi też kojarzę. Dobra. Jezu. Gincie ludzie. Tak.
O fuck!
Zginęłaś na pierwszym?
No.
Ja jeszcze żyję.
Trochę mi nie wyszło, wiesz.
Ja jeszcze przeszłam przez pierwszy. Dobra, tu się nie świeci. Dobra, przeszłam to. Teraz najgorsze, czyli M R.
Gdzie ty jesteś? Teleporter.
To zginęłaś już?
No przecież mówiłam, że jestem słaba.
Przeskoczyłam. No nie, nienawidzę tego. No, widzisz to?
Boże, widzisz? Nie grzmisz.
Tak, coś w ten deseń.
Praktycznie jest zachmurzony i zaraz pewnie będzie grzmieć, ale...
Dobra, walić to. Coś tu jest? Walić. Dziękuję.
Uważaj.
Dobra. Aha, woda, spoko. Ups. Lecimy. Zostawić mnie, od razu mówię. Ja jestem grzecznym żelkiem. Ja chcę tylko dojść do końca.
Każdy w głębi duszy jest misiem Haribo i jeżeli jemy żelki, to teoretycznie znaczy, że jesteśmy kanibalami.
Coś ten deseń, tak.
Żelkowaty jesz żelki?
Nie, ja nie jem żelków. <gasps> Ale picza wredna. Już tu nie cofnęła? Nie, dobra, to daleko mi nie cofnęła. Git. Nie wiem, gdzie ja jestem. No dobra, tędy szło. Tędy, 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 tędy. Dobra, to jest tak. Au! Dobra. No już... Mm, ta gra jest nie fair. Ona mnie nie lubi.
Nie, w końcu.
Ona mnie nie lubi. Która? Piąta! Nice!
Ładnie.
Dobra, to co, wychodzimy?
No, można.
Dobra, hub. E, widzisz to D R cztery jeden na dwadzieścia dwa?
R cztery tak.
Dobra, to wbijaj. Teraz trzeba poczekać na mapkę. A w ogóle głosujemy na jakąś mapkę? Głosują na Cave'a. Dobra, dawaj F pięć. A widziałaś w ogóle ukryty domek tutaj?
A nie?
Chodź, pokażę ci. Będę ci pokazywać, widzisz? To było tam gdzieś. Ten drzewo. Nie było mi się tu. Mhm, ten drzewo. Chodź, chodź, chodź. Chodź. Widzisz mnie? I tu chodź. No. O. Jesteśmy w ukrytym domku. Harry.
Ujo!
A, ukryty domek. Widziałam, widziałam to u Huntera, i u, na odcinku Huntera i Wertet.
Jo!
W tym domku, widzisz? Mm. A, co się zrobiło? Nie. Przez chwilę mnie telepało, jakbym dostała padaczki. Tańczysz na stole? Mmm. <laughs>
Ja, ja zawsze.
Mm. <laughs>
Kiedyś, kiedyś miałem taki plan, że zrobimy minecraftowy taniec z gwiazdami i, i ja wszystkim pokażę, że ja mogę to wygrać.
Wiesz, coś ty potrafisz. O, nie przeszkadzamy. No tak. Jesteśmy na samym końcu, a tutaj nie teleportuje na przód. Znaczy nie można pójść na przód. Więc będziemy miał gorszy start. Nie ma tym, tym razem tego, Rafiego? Nie ma.
Ale mamy tu kogoś z bolem na głowie i
I z tego co słyszałam, to ludzi podobno nie da się łapać w Pokebole.
nie wiadomo.
Okej, nie wnikam. Dobra. Co tu mamy za pierwszą przeszkodę? Aha.
Dobra. Jednak można pobieg dobrze. Tam już tylko na przeszkodzie stoi. A, spadłam. Za szybko chciałam. To ludziki mi przeszkadzają, muszę sobie włączyć. Czy to jest nic nie będę wiedziała. O nie!
O fuck!
Nie mów, że znowu. Ja zginęłam, nie wiem jak ty.
Ja jeszcze żyję.
Teraz dla odmiany ty żyjesz, tak? Żyjesz?
Ale już niedługo.
No, bo tu jest typ z T N T-kiem. Odpalił, dobra, więc. Biegnij, biegnij.
O, tutaj jest mój największy wróg.
Aha, czyli parkiet.
Parkour.
Uważaj. Dobra. W ostatniej chwili przeskoczyłaś, szczerze mówiąc. I widzisz, pięknie przeszłeś to. Tylko że typo cię goni. Zalał wodą, dobra, musisz...
Ja, ja mu się nie dam.
Nie dasz mu. <laughs> No patrz.
Ja mu nie dam.
On będzie smutny, że mu nie chcesz dawać. <laughs> Do swojego życia.
Ale nie zarucha!
Biegnij. Nie bywa.
T N Z!
Dobra. Trochę nie słychać, ale...
Jak to się... To fuk.
Dobra, tu.
Dobra, tam.
Jak ci idzie?
O, żyję.
No, biegnij, biegnij. Ten. Dobrze, biegnij tym bokiem.
Okiem?
Tak, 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 dobrze biegniesz.
Kumplu, przyjacielu.
Jak ja cię lubię. I git. Widzisz, dobrze ci to idzie. Skończysz. Biegnij, biegnij, biegnij.
It's.
Uważaj, przeskocz.
It's.
Dobra, uważaj, bo teraz ty się na ciebie czai.
E, B.
<laughs> Dobra.
To za...
Dobra, biegnij, biegnij, bo masz życia.
It's.
Dobra, lecisz. Tutaj nie ma, biegnij. Hycaj. O nie, teraz najgorsze.
No.
Ty.
Jak to się jak to się zwalę, jest po mnie.
Dobra, te, za, za plecami, dobra. I teraz już skakujesz tutaj.
Tam.
Pięknie, lecisz. I to już jest koniec w sumie.
Bo...
Teraz chyba ostatnia prosta, tak.
Nigdy mi tak dobrze nie szło.
Ostatnia prosta. I meta.
Nigdy mi tak dobrze nie szło.
I nikogo nie ma, biegniesz. Będziesz siódma bodajże, jeśli się nie mylę.
To nawet okej.
No i pięknie, jesteś siódma.
O nie.
Jasne. <gasps> Albo i nie. To jest dół.
Bo i nie.
A, tutaj jeszcze. O, dobra, trudno. Ale i tak dobrze poszło. To co, jeszcze jedna rundka?
No, to można.
Może teraz, może teraz we dwie przeżyjemy, co?
<laughs>
<laughs> Dobrze by było, co? <laughs>
Może teraz w końcu wyląduję na ulubionym stanowisku.
Dobra, jedenaście, widzisz?
Kjuubi jest. Na co głosuję?
Ja zawsze.
Ja na V pięć do Sonika chcę. I do tego domku ukrytego.
To nikt jest zarąbisty.
O, ktoś mnie kojarzył. Jak miło. Ja go nie kojarzę, ale spoko. Pozdrawiam, jeśli oglądasz.
Dama, I love you. O, cię kocha.
O, jak miło. On mnie fapie.
Mordujemy go przy pierwszej okazji, co nie?
<laughs>
Przypomniało mi się, dlaczego tak rzadko wchodzę na mój serwer.
Nie odpowiem.
Na ten, w sensie na ten serwer, nie na mój. Bo y, na tym, na tym ser-, na Hive'ie mi się y, pe, y, kilka osób pruło, że ten... E, e, mój nick to jest taki gender, co nie?
Czekaj, jak powiedzieć? Weź mu napisz, że ja nagrywam na YouTube'a.
Mam napisać, że w tym momencie nagrywasz?
Co?
Mam napisać, że w tym momencie nagrywasz?
Nagrywam na YouTube'a, tak.
W tym momencie, czy ogólnie?
Że teraz nagrywam, że może pozdrowić YouTube'a. <laughs> Anglik. <laughs> A ty jesteś kjuubi żółwiem. <laughs>
Nie jestem żółwiem, ja mam po prostu refleks kamienia.
To jeszcze lepiej.
O, patrz ten koleś.
No będzie mnie fapał. Pozdrawiamy Nice Boya.
Moja myszka tego nie przeżyje.
Nie będę fapać, nie będę. E, przepraszam za dźwięki domu.
Żelkowa to nieładnie fapać ludzi.
E, no, no przepraszam, a jak chłopak sobie fapie, to jest dobrze? <laughs>
Hmm.
Dobre pytanie, tak?
A to zależy.
<laughs>
Zależy do czego.
mm. O kurde. Mam jedno życie. Proszę nie.
Ojej.
Nie jestem jak kot, że mam dziewięć żyć. I kij zginęłam. Na lawie, jak nigdy. Ty, Kjuubi, biegniesz jeszcze? Dobra, biegnij, biegnij.
Tą lawę właśnie.
Dobra. Teraz masz pa- parkour nad wodą, to twoja ulubiona rzecz.
A to mi...
Dobra. Żyjesz. Teraz musisz poskakać sobie.
Nie. O mnie.
Dobra, i teraz, teraz możesz skoczyć na ten. Albo masz tu. Dobra, nikogo nie ma na tutaj chwilowo. Tu już możesz biec. Spalone pułapki są. Do środka. Całkiem dobrze ci idzie, Kjuubi. Dobra, biegniesz. Uważaj, bo to ci mogą puścić. Pułapkę. Masz te boosty, pamiętaj. W którą strzałkę w tą boost. O, pięknie.
T N T.
<laughs> Zbrakło ci drugiego boosta. Dobra, lecisz. Żyjesz? Żyjesz, biegniesz. Dobra, już odpalone mają. Więc już nic ci nie zrobią. Biegniesz. Tu odpalone. Możesz spokojnie biec. Będziesz miała kolejne życie. Tu odpalona była pułapka, biegniesz. Tu musisz uważać. Dobra, biegniesz.
O, dobra.
Tutaj też odpalona, więc też możesz biec. Teraz. Dobra. Koło ciebie biegnie jeszcze dwóch innych typów. Uważaj. Dobra. Tu odpalone. Tu możesz przejść jedno. A to musisz uważać. Albo musisz... Dobra. Teraz masz biec. Tu jest... Yy, ta linia, dobra, biegniesz. Tu odpalone możesz przejść. I w sumie koniec. Kjuubi, czwarta!
O, czwarta!
Ładnie ci poszło!
Ej, przyzna, przyznać się do czegoś?
Co?
Pierwszy raz w życiu ukończyłam dethrun.
<laughs> Widzisz, i to na odcinku! To jest zarejestrowane na YouTubach będzie. <laughs>
Jeszcze czwarta.
Widzisz, jak...
Uwaga, uwaga YouTubie, Kjuubi jednak umie skakać, Kjuubi ludzie umią skakać.
Dobra. No to co, kończymy w takim razie odcinek.
Się wydaje.
Dobra, to chodź na huba. Żegnamy się ładnie. A, gdzie ty jesteś?
Chodź, podpalimy się.
Palimy się? Dobra, palimy się. Hits. Yy, hits and hits.
O, to się coś cofnę, pochwalę się. To takie y, najarane, kończymy odcinek, więc dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobał odcinek. Komentujcie, lajkujcie, y, proponujcie, z kim mogę nagrać odcinek, czy z osobami z T S A, czy na przykład, nie wiem, z jakąś inną osobą. Więc czekam na komentarze, do zobaczenia, do następnego, trzymajcie się i cześć!
Bajo!